Projekt DigIN, finansowany przez Erasmus+. Prezentuje.
Cześć i witajcie ponownie w Digital Competence for Educators and Adult Learners. Nazywam się Marcin i będę waszym przewodnikiem w tej cyfrowej podróży, przygotowanej przez projekt DigIN, finansowany w ramach programu Erasmus+. Dziś poruszymy temat, który dotyczy każdego, kto korzysta z internetu. Bezpieczeństwo cyfrowe. Codziennie korzystamy z bankowości online, robimy zakupy, komunikujemy się i uczymy się w sieci. Jednak wszystkie te udogodnienia niosą ze sobą ryzyko, takie jak oszustwa internetowe, ataki phishingowe, kradzież tożsamości czy naruszenia danych. Jak możemy się przed tym ochronić? Jak nauczyć starszych osób świadomego i bezpiecznego poruszania się w cyfrowym świecie? Dziś poszukamy odpowiedzi na te pytania, a naszym przewodnikiem po świecie cyberbezpieczeństwa będzie Kacper Kotlewski, specjalista w dziedzinie bezpieczeństwa cyfrowego i edukacji dla dorosłych. Witamy w podcaście.
Witaj, Marcin, dziękuję bardzo za zaproszenie. To niezwykle ważny temat, bo wiele osób nie zdaje sobie sprawy, jak łatwo można stać się celem cyberataków. Jednak przy zachowaniu podstawowych zasad bezpieczeństwa każdy może skutecznie chronić swoje dane i unikać zagrożeń w sieci. Cieszę się, że będziemy mogli o tym porozmawiać dzisiaj.
Oczywiście, bezpieczeństwo cyfrowe to temat, który dotyczy nas wszystkich, ale szczególnie ważny jest dla dorosłych uczniów i nauczycieli. Coraz więcej codziennych czynności, nauka, zakupy, bankowość czy kontakt z urzędami przenosi się do świata cyfrowego, a to niesie ze sobą zarówno wygodę, jak i potencjalne zagrożenie. Zacznijmy więc od podstaw. Dlaczego bezpieczeństwo cyfrowe jest tak istotne dla nauczycieli i dorosłych uczniów?
To świetne pytanie. Bezpieczeństwo w sieci to dziś nie tylko kwestia technologii, ale przede wszystkim świadomego korzystania z internetu. Istnieje kilka kluczowych powodów, dla których nauczyciele i starsi uczniowie powinni rozwijać swoje umiejętności w tym zakresie. Przede wszystkim coraz więcej codziennych usług przenosi się do świata cyfrowego. Edukacja, bankowość, jak zresztą sam wspomniałeś, no i opieka zdrowotna. Wszystkie te obszary wymagają bezpiecznego poruszania się w sieci, aby korzystać z nich komfortowo. Użytkownicy muszą mieć świadomość potencjalnych zagrożeń i wiedzieć, jak chronić swoje dane. Kolejnym istotnym zagadnieniem jest rosnąca liczba oszustw internetowych skierowanych dla osób starszych. Cyberprzestępcy często celują w osoby, szczególnie powyżej 55 roku życia, zakładając, że mogą one mieć mniejsze doświadczenie w wykrywaniu zagrożeń, takich jak phishing czy fałszywe oferty. Zrozumienie tych zagrożeń i znajomość podstawowych metod obrony może znacząco zmniejszyć ryzyko padnięcia ofiarą oszustw. Nie można też zapominać o kwestii prywatności danych. Każda nasza aktywność online pozostawia jakiś ślad. Od plików cookie, które śledzą nasze zachowanie w sieci, po dane osobowe udostępniane w mediach społecznościowych. Świadomość tego, jakie informacje są zbierane i jak je chronić, to klucz do zachowania prywatności i kontroli nad swoją obecnością w internecie. Bezpieczeństwo cyfrowe to nie tylko ochrona przed zagrożeniami, ale także umiejętność korzystania z internetu w sposób świadomy i pewny. Gdy znamy podstawowe zasady, technologia staje się narzędziem, które ułatwia życie, a nie źródłem stresu i problemów. Nauczyciele odgrywają kluczową rolę w pomaganiu dorosłym uczniom w zrozumieniu i praktykowaniu bezpiecznych nawyków w cyfrowym świecie.
To niezwykle istotna kwestia. Świadomość zagrożeń online to pierwszy krok do skutecznej ochrony siebie i swoich danych. Wspomniałeś o tym, jak wiele osób, zwłaszcza starszych użytkowników, może być nieświadomych ryzyka, jakie niesie nieostrożne korzystanie z internetu. Dlatego warto przyjrzeć się bliżej najczęstszym zagrożeniom, z którymi mogą się spotykać nasi słuchacze. Na co powinni zwrócić szczególną uwagę? Jakie są najczęstsze zagrożenia, które mogą narazić użytkowników na utratę danych lub pieniędzy?
Oczywiście w sieci czyha wiele zagrożeń, ale kilka z nich pojawia się najczęściej i może dotykać każdego użytkownika internetu. Jednym z najpowszechniejszych oszustw są ataki phishingowe, czy fałszywe wiadomości e-mail albo SMS lub strony internetowe podszywające się pod banki, instytucje rządowe czy zaufane firmy. Ich celem jest wyłudzenie danych logowania, numerów karty kredytowej lub pieniędzy. Niestety te ataki są coraz częściej używane i mają coraz bardziej zaawansowane metody wyłudzenia pieniędzy. Dlatego ważne jest, aby zawsze weryfikować nadawcę i uważać na wiadomości, które wymagają natychmiastowego działania. Kolejnym ogromnym problemem są słabe hasła i naruszenia danych. Wiele osób wciąż używa prostych haseł, takich jak 1, 2, 3, 4, 5, 6, hasło czy password, co sprawia, że ich konta są łatwiejszym celem dla hakerów. Warto stosować silne i unikalne hasła i korzystać z menadżerów haseł, aby uniknąć takiego ryzyka. Dodatkowo niebezpieczeństwo mogą stanowić również publiczne sieci Wi-Fi dostępne w kawiarenkach, na lotniskach czy hotelach. Chociaż są wygodne, często są niezabezpieczone, co oznacza, że hakerzy mogą przechwytywać przesyłane przez nie dane. Najlepszym rozwiązaniem jest unikanie logowania się do bankowości internetowej czy ważnych i wrażliwych usług przy użyciu publicznej sieci Wi-Fi oraz korzystania z VPN. Innym częstym oszustwem są fałszywe połączenia z pomocą techniczną, w których oszuści podszywają się pod pracowników Microsoftu, Apple'a czy innych dostawców znanego oprogramowania. Przekonują ofiarę, że jej komputer jest zainfekowany i nakłaniają do udzielenia im zdalnego dostępu, co może prowadzić do kradzieży danych lub pieniędzy.
Nie można zapomnieć o zagrożeniu, jakim są malware i wirusy. Pobieranie załączników nieznanych e-maili, klikanie w podejrzane linki czy instalowanie oprogramowania z niepewnych źródeł może skutkować infekcją urządzenia, utratę plików lub przejęciem kontroli nad komputerem. Znajomość tych zagrożeń i zachowanie czujności to klucz do bezpiecznego poruszania się w sieci. Nie trzeba być ekspertem, aby się chronić. Wystarczy kilka podstawowych zasad, które mogą znacząco zwiększyć nasze bezpieczeństwo online.
To naprawdę pokazuje, jak wiele zagrożeń czyha w sieci, ale dobra wiadomość jest taka, że możemy się przed nimi skutecznie ochronić. Stosując proste i sprawdzone zasady cyberbezpieczeństwa. Wystarczy wypracować kilka dobrych nawyków, aby znacząco zmniejszyć ryzyko ataków i oszustów. Każdy z nas chyba słyszał te charakterystyczne zdanie w naszym komputerze. Baza wirusów programu Avast została zaktualizowana. No i teraz pytanie nawiązujące do tego. Czy aktualizowanie antywirusa jest tak istotne?
Tak, oczywiście. Jest to bardzo istotna kwestia w naszych komputerach. Dzięki temu mamy najnowsze wirusy, które de facto są tworzone przez hakerów codziennie i możemy się przed nimi skutecznie bronić. To jak szczepienie się na wirusy, które potencjalnie mogą nas zarazić, w tym wypadku nasze komputery. Jest ich pełno w sieci, można powiedzieć, że jest ich nawet być może tyle, jak nie więcej, co w rzeczywistym świecie. Natomiast właśnie takie systemy antywirusowe pozwalają nam na, można powiedzieć, skuteczną obronę przed tego typu zagrożeniami. Powiem więcej, potrzebujemy aktualizować wszystkie nasze aplikacje, bo nigdy nie wiemy, skąd przyjdzie zagrożenie, a posiadając najnowszą wersję chociażby systemu oprogramowania, czy też ewentualnie jakiejś aplikacji, mamy zmniejszone ryzyko na zostanie zaatakowanym jakimś konkretnym wirusem, ponieważ często nowe aktualizacje mają już zrobione tak zwane łatki, które pozwalają nam właśnie się chronić przed nowo odkrytymi dziurami w naszym systemie.
To bardzo dobra lekcja. Za każdym razem sam zresztą aktualizuję system regularnie. Sprawdzam, czy aplikacja bankowa nie ma jakiejś aktualizacji, czy inne narzędzie nie posiada nowszej wersji. Dobrze więc, kolejne pytanie. Jakie podstawowe, ale skuteczne zasady bezpieczeństwa każdy powinien znać i stosować na co dzień?
To świetne pytanie. Dobre nawyki cyberbezpieczeństwa mogą sprawić, że korzystanie z internetu stanie się znacznie bezpieczniejsze i mniej stresujące. Jednym z najważniejszych kroków jest użycie silnych haseł oraz pamiętajmy, by były one unikalne dla każdego konta, niezależnie od platformy. Hasła powinny być długie i skomplikowane. Najlepiej generować je poprzez menadżery haseł, które pomagają je przechowywać i automatycznie wprowadzać tam, gdzie są potrzebne. Kolejną skuteczną metodą ochrony jest uwierzytelnienie dwuskładnikowe, o których mówiliśmy w poprzednich podcastach, które dodają dodatkową warstwę zabezpieczeń do naszych kont e-mailowych, bankowych i innych mediów społecznościowych.
Dzięki temu, nawet jeśli ktoś zdobędzie nasze hasło, nie będziemy mogli się zalogować bez drugiego etapu weryfikacji. Bardzo ważne jest także zachowanie ostrożności przed klikaniem w nieznane linki. Jeśli e-mail lub wiadomość wydaje się podejrzana, pełna błędów językowych lub wywołuje presję natychmiastowego działania, warto zatrzymać się od kliknięcia i samodzielnie przejść na oficjalną stronę danej instytucji. To jedna z najskuteczniejszych metod unikania phishingu. Nie można zapomnieć o regularnym aktualizowaniu oprogramowania i urządzeń, o którym przed chwilą też mówiliśmy. Aktualizowanie nie tylko wprowadza nowe funkcje, ale przede wszystkim naprawia luki w zabezpieczeniach, które mogłyby zostać wykorzystane przez cyberprzestępców. Opóźnienie aktualizacji to jak pozostawienie może nie tyle otwartych drzwi, co jakiegoś okna w pokoju do swojego komputera czy telefonu. Ostatnim kluczowym nawykiem jest ograniczenie ilości danych, którymi dzielimy się w internecie. Udostępnianie zbyt wielu informacji, takich jak adres zamieszkania, numer telefonu czy szczegóły dotyczące codziennych nawyków, może sprawić to, że będziemy łatwymi celami dla oszustów. Im mniej danych osobowych dostępnych publicznie, tym trudniej wykorzystać je do kradzieży tożsamości czy manipulacji. Te proste zasady mogą znacznie zwiększyć bezpieczeństwo w sieci i sprawić, że korzystanie z internetu stanie się znacznie mniej ryzykowne. Cyberbezpieczeństwo zaczyna się od świadomości i odpowiednich nawyków, a te można wypracować już dziś.
To świetne wskazówki. Silne hasła i uwierzytelnianie dwuskładnikowe to podstawa bezpieczeństwa w sieci. Ale wiem, że dla wielu osób, zwłaszcza starszych dorosłych, zapamiętywanie skomplikowanych haseł może być prawdziwym wyzwaniem. Często zdarza się, że zapisują je w notesie lub używają tego samego hasła na różnych stronach, co niestety naraża ich na bardzo duże ryzyko. Powiedz mi, jakie jest najlepsze rozwiązanie, które pomoże im zarządzać hasłami w bezpieczny i wygodny sposób?
To rzeczywiście ogromne wyzwanie. Wielu użytkowników ma trudność z zapamiętaniem hasła, dlatego zamiast je notować na kartce lub, co gorsza, używać tych samych haseł na różnych stronach, warto skorzystać z nowoczesnych rozwiązań. Najlepszą opcją jest menadżer haseł, taki jak Bitware, LastPass czy 1Password. Lecz najlepszą opcją jest po prostu to, co już mamy. Coś takiego jak na przykład zapamiętywanie haseł w Google Chrome, które bezpiecznie przechowują wszystkie nasze hasła w zaszyfrowanej formie i automatycznie je wypełniają, gdy są potrzebne. Dzięki temu użytkownik musi pamiętać tylko jedno główne hasło do menadżera, a resztę program zrobi za niego. Innym rozwiązaniem jest tworzenie łatwiejszych do zapamiętania, ale nadal bezpiecznych haseł, zamiast losowych ciągów znaków.
Zamiast skomplikowanych kombinacji możesz użyć haseł w formie fraz, na przykład czarna kawa 1950 wykrzyknik albo hashtag. Też polecam zmienić parę liter na znaki specjalne lub numery, które są długie, ale jednocześnie intuicyjne do zapamiętania. Najważniejsza zasada, której należy się trzymać, to nigdy nie używaj tych samych haseł na różnych stronach. Jeśli jedno konto zostanie zhakowane, to samo hasło może dać przestępcom dostęp do innych usług, takich jak bankowość internetowa czy poczta e-mail. Unikalne hasła do każdego konta to jedna z najprostszych, ale jednocześnie najskuteczniejszych metod ochrony przed cyberatakami.
To świetna rada. Zarządzanie hasłami to kluczowy element cyberbezpieczeństwa. Wiele osób bez zastanowienia akceptuje pliki cookie. Zgadza się na regulaminy usług i udostępnia swoje dane, nie myśląc o konsekwencjach. Powiedz mi, jak możemy lepiej kontrolować swoje dane osobowe i zmniejszyć ilość informacji, które pozostawiamy w sieci?
To bardzo dobre i skomplikowane pytanie. Często bezwiednie wymieniamy naszą prywatność na wygodę, klikając akceptuję bez czytania warunków. Na szczęście można podjąć kilka prostych kroków, aby przejąć większą kontrolę nad swoimi danymi osobowymi. Pierwszym krokiem jest dostosowanie ustawień prywatności na platformach takich jak Facebook, Google czy w aplikacjach, z których korzystamy na co dzień. Warto wejść w ustawienia konta i ograniczyć ilość zbieranych danych oraz sprawdzić, jakie informacje udostępniamy publicznie. Kolejną skuteczną metodą ochrony jest korzystanie z trybu incognito lub przeglądarek nastawionych na prywatność, takich jak chociażby Brave. Choć tryb incognito nie ukrywa całkowicie naszej aktywności, ogranicza przechowywanie plików cookie i historii przeglądania, co może pomóc w ochronie danych osobowych. Warto również unikać darmowych quizów i gier online, które często zabierają dane osobowe użytkowników i sprzedają je firmom marketingowym. Te pozornie niewinne aplikacje mogą gromadzić informacje o naszych zainteresowaniach, lokalizacjach czy kontaktach, co zwiększa ryzyko naruszenia prywatności. Dodatkową warstwą ochrony może być korzystanie z VPN, wirtualnej sieci prywatnej, która ukrywa część naszej aktywności online i szyfruje dane. Szczególnie w publicznych sieciach Wi-Fi, dzięki temu nasze informacje pozostają prywatne, nawet jeśli korzystamy z internetu w kawiarni, na lotnisku czy w hotelu. Świadome zarządzanie ustawieniami prywatności i unikanie pułapek marketingowych to klucz do większego bezpieczeństwa w sieci. Nie chodzi o całkowite odcięcie się od internetu, ale o mądre podejmowanie decyzji dotyczących tego, jakie dane udostępniamy i komu.
To niezwykle ważne przypomnienie. Świadomość tego, jakie dane udostępniamy w sieci, może znacząco zwiększyć nasze bezpieczeństwo. Teraz przejdźmy do kilku pytań od naszych słuchaczy. Gotowi?
Tak, z wielką przyjemnością odpowiem na kilka pytań.
Dobrze więc, pierwsze pytanie pochodzi od Emilii. Jak rozpoznać e-mail phishingowy?
To świetne pytanie. Droga Emilio, zwróć uwagę na kilka czerwonych flag. Jeśli wiadomość wywołuje presję czasu, na przykład twoje konto zostanie zablokowane za 24 godziny, to znak ostrzegawczy, że prawdopodobnie po drugiej stronie mogą czyhać oszuści. Oszuści często popełniają błąd językowy i gramatyczny, więc literówki w treści mogą zdradzać fałszywy e-mail. Zanim klikniesz w link, najedź na niego kursorem. Jeśli adres URL wygląda podejrzanie lub nie zgadza się z oficjalną stroną firmy, nie klikaj. Jeśli nie spodziewałaś się takiej wiadomości, zachowaj ostrożność. W razie wątpliwości zawsze skontaktuj się z firmą bezpośrednio, aby nigdy nie używać numeru telefonu podanego w e-mailu.
To bardzo pomocne wskazówki. Ale wracając do tematu publicznego Wi-Fi. Jest wygodne, ale jeśli nie zachowamy ostrożności, może narazić nasze dane na przechwycenie. Przejdźmy do kolejnego więc pytania. Od Aleksy, która pyta tak. Czy publiczne Wi-Fi jest naprawdę takie niebezpieczne?
Tak, publiczne sieci Wi-Fi mogą być naprawdę ryzykowne, ponieważ hakerzy mogą przechwytywać przesyłane dane, w tym hasła czy e-mail, a nawet informacje bankowe. Aby się chronić, unikaj logowania się na wrażliwe konta, takie jak bankowość internetowa, podczas korzystania z sieci otwartych. Jeśli musisz używać publicznego Wi-Fi, spróbuj skorzystać z VPN, aby zaszyfrować swoje połączenie. Warto także wyłączyć automatyczne łączenie z sieciami Wi-Fi w ustawieniach telefonu, aby uniknąć przypadkowego podłączenia się do niezabezpieczonej sieci.
To naprawdę sprytne strategie. Unikanie zagrożeń w publicznych sieciach to świetny sposób na ochronę swoich danych. Ostatnie pytanie pochodzi od Diana. Jak mogę pomóc starszym uczniom uniknąć oszustw związanych z pomocą techniczną?
To faktycznie bardzo częsty problem. Najważniejsze, by uczniowie wiedzieli, że żadna prawdziwa firma technologiczna, np. Microsoft czy Apple, nigdy nie zadzwoni do nich jako pierwsza z ostrzeżeniem o wirusie lub problemie technicznym. Jeśli ktoś twierdzi, że dzwoni w jakiejś sprawie, to na pewno oszustwo. Również banki w Polsce mają zakaz dzwonienia do swoich klientów. Nigdy nie należy udzielać zdalnego dostępu do komputera nieznanej osobie, chyba że samemu zgłosiliśmy się do pomocy technicznej. W razie wątpliwości najlepiej rozłączyć się i skontaktować się z firmą samemu, ale tylko poprzez jej oficjalny numer, który znajdziecie na jej stronie.
Tak, to ważna kwestia. Cyberoszuści stale zmieniają swoje metody, więc kluczowe jest, aby pozostać świadomym i nauczyć się rozpoznawać zagrożenia. Zanim zakończymy, jaka jest jedna kluczowa zasada, którą nasi słuchacze powinni zapamiętać na temat bezpieczeństwa cyfrowego?
Wydaje mi się, że najlepiej zapamiętać: bądź czujny i bądź poinformowany oraz ufaj swojemu instynktowi. Jeśli coś wydaje się podejrzane, zatrzymaj się, sprawdź i nie działaj pochopnie. Najważniejsze jest zachowanie zdrowego rozsądku i świadomości ryzyka.
Nauczyciele mogą pomóc uczniom budować pewność siebie online, ucząc ich prostych, praktycznych nawyków bezpieczeństwa.
To fantastyczne podsumowanie. Dziękuję, Kacper, za podzielenie się swoją wiedzą i praktycznymi wskazówkami.
Również Ci dziękuję i cieszę się, że mogłem dzisiaj tu z Tobą być.
A naszym słuchaczom dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka. Jeżeli uznaliście go za wartościowy, nie zapomnijcie zasubskrybować, udostępnić i odwiedzić adultdigi.net.eu, gdzie znajdziecie więcej przydatnych materiałów. W kolejnym odcinku porozmawiamy o krytycznym myśleniu i cyfrowym rozwiązaniu problemów, jak podejmować mądre decyzje online i jak radzić sobie z problemami technicznymi. Nie możecie tego przegapić. Do tego czasu bądźcie czujni, myślcie krytycznie i chrońcie swój cyfrowy świat. Do usłyszenia!
Projekt DigIN, finansowany przez Erasmus+.